Siema, tu Dogi, witam was w nowym odcinku z mojego serwera, czyli KYHC.PL i ogólnie widzowie, no edycja trwa trochę czasu i Dziku generalnie powiedział, że już będzie dzisiaj kończył edycję, więc widzowie sobie pomyślałem, z racji, że mam tutaj właściciela, mogę napisać siema wszystkim na czacie, no i Dziku powiedział, że dzisiaj kończy edycję, no to ja sobie pomyślałem, takie wiecie, 1000 IQ, że po prostu zniszczę serwer, tak? Że zniszczę serwer, jak dzika nie będzie, zacznę dawać game mody ludziom i po prostu zrobimy coś fajnego, jakoś rozwalimy spawna, wiecie. Dobra widzowie, generalnie miałem teraz takie 10-minutowe ZW, bo musiałem zjeść obiadek, a więc jeszcze tutaj się ze wszystkimi przywitamy. O kurde, troszeczkę mi tutaj laguje. No, troszeczkę mi tutaj laguje Minecrafta, nie wiem czemu, ale dobra, przywitamy się tutaj z każdym. Widzę, że na serwerze, no ludzie się ze mną witają, więc jest dobrze. A nie, <laughs> wykres mnie wyzywa. Kurde, jak mi... Nie wiem, czemu mi tak zacina, ale może przez to, że dopiero MC odpaliłem. O, i od dziku, no i tyle, że wiecie, bo na KYHC zrobili coś takiego, że jak się pisze J dziku, to pisze JDogi1337, więc jak chcecie wyzywać dzika, to musicie pisać JDogi1337, bo tak zrobił technik Jakub, nie? I <laughs> trochę w sumie beka. No i co, dobra, przywitałem się z serwerem, no to teraz może pora napisać. Mam właściciela od dzika. Dobra, generalnie ludzie się zaczęli tepać na spawna. Dobra, LP Grob, GM1, wszyscy już powinni true, dobra, slash. Dobra, napisałem tutaj ludziom na serwerze, żeby wpisywali Game Moda 1. Z tego co widzę, to już ludziom działa, więc jest naprawdę fajnie. Nie działa ludziom to czy nie? O, pa, działa ludziom. Czy nie działa? Ej. <laughs> Ja pierdzielę, co tutaj się dzieje? Patrzcie, co tutaj się odwala, czekajcie, dobra. Wysadzamy ten serwer. Czekajcie, im działają te GM1-ki? A im chyba to nie działa, widzowie, czy o co chodzi? Nie no, działają im, to nie wiem, większość ludzi tutaj ma downa. Dobra, widzowie, kurde blacha, setujemy tutaj na set 46, setujemy tutaj set 43, znaczy <laughs> set 46, no i kurde, wysadzamy ten serwer, kurde, nie ma KYHC, widzowie, kurde. O, ktoś mnie pałkuje na TeamSpeaku, jakiś frajer głupi. Ej, ziomek, dobra, jakiś frajer, ja wychodzę z tego TeamSpeaka. Dobra, ogólnie TNT się nie odpala, nie wiem, chyba jest jakiś błąd. I chyba się TNT nie odpala, ale dobra, zobaczymy, zobaczymy. Jak się nie będzie odpalać TNT... Jezu, co za Jakub, TNT... Dobra, Jakub jest frajerem, widzowie. Jakub nie ogarnął TNT. Teraz poproszę, jak oglądacie ten odcinek, teraz to poproszę, kurde, w komentarzu napisać, że Jakub jest totalnym Steve'em, bo chłop nie ogarnia, ale patrzcie teraz na tą komendę. Slash PR, albo nie, czekajcie.
0, 25. <laughs> Nie no mordy, rozdupiamy spawna tą komendą może. Tyle, że najgorsze jest to, że to TNT nie działa, a tak naprawdę TNT jest najfajniejsze. Ale w sumie możemy też jakoś zalać lawą ten <laughs> Patrz, chłop spierdziela. Ej, w sumie też pomyślałem sobie, że oprócz zniszczenia spawna, możemy potem jeszcze zniszczyć jakieś gildie stopki. To w sumie byłoby mega fajne. Dobra, widzę, że tutaj już spawn doszczętnie został zniszczony. Chodźmy jeszcze na PvP, widzowie, i ja mam mega pomysł, czekajcie. Aha, PvP tutaj nie ma, bo on przekleił jakby spawna, ale bez PvP, więc trochę lipa, ale ogólnie pomyślałem sobie w sumie, widzowie, że skoro mogę tutaj robić co chcę, bo tak mi powiedział Dziku, to se robię enchant, sharpness, 1000. O kurde. Aha, siekierka mi się zrobiła sharpness 1000, nie wiem czemu. Ale dobra, walimy tych frajerów, kurde, na łeb. Gdzie oni tutaj są? Tutaj są jacyś frajerzy. Plus 50, wbijamy topkę, widzowie, generalnie. Gdzie oni są? Ja ich wszystkich zapierdzielam, kurde. <laughs> Chłopy nie umieją sobie odpalić, kurde, walonego game moda. Dobra, walę ich wszystkich na łeb. Generalnie niektórzy sobie tutaj włączyli game moda 1. A czekajcie, jak ja mam tą komendę? Essential Game Mode All. Kurde, bo myślałem, że to można tak sobie zmieniać na Game Mode 0. Dobra, tutaj chłop nie żyje, kurde. Rozpierdzielamy tych frajerów, widzowie. Chłopy tutaj chyba nie za bardzo ogarniają. Tu jeszcze jakiś chłop. No ale tutaj większość jest na Game Modzie, więc w sumie trochę lipa. A patrz, ten nie jest, no to siema lolek. Ej, jak ja wbiłem już na tym odcinku z 300 ranku. Już chyba znalazłem najlepszy sposób na wbijanie topki na KHC, widzowie. O, siema byczku. A nie, nie no, już wszyscy chyba mają tego. Już wszyscy chyba mają, widzowie, tego game moda, więc w sumie to nie ma już sensu. Myślę, że spawn jest już <laughs> doszczętnie zniszczony, widzowie, więc chyba po prostu zaczniemy się tepać do gildii z topki. Otóż pierwsza topka na serwerze to jest gildia RR. Zobaczymy, jak tutaj to wszystko u nich wygląda, tylko sobie kompas wezmę. I w ogóle też pod koniec zbanujemy sobie dzika, zobaczymy jaką reakcję, zobaczymy reakcję dzika, kurde, na rozwalanie serwisu. Dobra, okej, generalnie gildia tutaj... O, TNT on jest! Wreszcie, wreszcie Jakub ogarnął downa, widzowie. Wreszcie Jakub ogarnął downa, a więc jeśli Jakub ogarnął downa, to widzowie, zróbmy taką jedną fajną rzecz, tak? A nie, dobra, nie to. Set 46. Zróbmy jedną taką fajną rzecz. Jakub odpalił TNT i zobaczmy, zobaczmy. <laughs> Nie, nie! Co się dzieje? Co się dzieje, widzowie? Wy to widzicie? Ja pierdzielę, patrzcie, jak to TNT wybucha. Co jest?
Ja pierdzielę, dobra, wysadzamy to TNT. Ja pierdzielę, co tutaj się dzieje? Patrzcie, jakie zniszczenia. Przecież to już nawet w 1% jak spawn nie wygląda, widzowie. No patrzcie, co tutaj się dzieje. 60 FPS-ów. <laughs> Co jest grane? Ale patrzcie, jak się trochę oddalę. Jezu, jak to wygląda. 30 FPS-ów, co jest? Komputer mi się pali, wykres napisał, dobra. Kick, wykres, wykres podłoga. Nie mogę pozwolić na to, żeby twój komputer był RIP. Dobra, wykikujemy tutaj, bo chłopowi chyba komputer wybucha, <laughs> więc trzeba chłopowi trochę pomóc. Patrz, jak to TNT zaraz bedrock widzowie przebije. Generalnie naprawdę mega fajnie, że włączyli to TNT, bo bez TNT to nie byłoby to samo w sumie, widzowie. Dobra, jeszcze tutaj. O kurde. Zrobili złom. Ej, patrzcie, zaraz wypierdzieli serwer. Patrzcie, co ja teraz jeszcze zrobiłem. Nie, nie, wypierdzieli. Co? Co ja zrobiłem? Najgorzej, najgorzej. Patrzcie, wypierdzieli serwer. Nie, nie gadać, że serwer wywali. Co się dzieje? Co się dzieje? Zrespiłem ile TNT? Czekajcie, to się gdzieś... Mordy, zrespiłem chyba z, nie wiem, 10 milionów TNT tutaj. Co się nie odwala? Patrzcie, jak wygląda spawn. Po kurde 5 minutach rozwalania. Nie no, widzowie, kozacko, kozacko. Pójdę sobie jeszcze tutaj do gildii Hop, ponieważ gildia jest druga w topeczce. Zobaczymy, co tutaj mają. Kurde, o, widzę, że bardzo ładny kuboid. No ale sorry, generalnie byczki, no. Nie ma tak, o kurde. Naprawdę, naprawdę widzę, że tutaj, no, widzę sobie pewną rzecz, której nazwy nie będę wypowiadał. Ale generalnie <laughs> powiem wam, że ciekawie się bawią tutaj ta gildia. Ale co z tego, skoro i takim rozpierdzielę kuboida set 46. No i kurde, jak generalnie wiecie gildia Hop, nic osobistego, nic osobistego, ale generalnie w tej sekundzie właśnie rozdupiam wam gildię. Aha. A, bo Jakub włączył TNT chyba tylko na terenie spawna, ale lipa, dobra. Ale za to chyba nie spodziewał się, że zrobię coś takiego. O kurde, w złym miejscu. Nie. Czekajcie. Co się odwala? Dobra, czekajcie, wpisuj teraz Pcherę 070 i wywala serwer, widzowie, wywala serwer, czekajcie. Ja to muszę wpisać, nie no, jak wyrobię serwer, to to będzie coś tak pięknego, ale chyba mi permisję zabrali, bo tak, no, o kurde! O kurde!
<laughs> Widzicie, co się odwaliło? Ja nie mam pytań, ja nie mam totalnie pytań, widzowie. Jest totalny lag. Nie wiem, ile jest TPS-ów, czekajcie, nie wiem, czy mogę to sprawdzić. TPS. A, dobra, to takie. What? Każdy dostał 50 tysięcy case'ów. Dobra, robimy opening, widzowie. Robimy opening, co dropnie z 50 tysięcy case'ów. O kurde, patrzcie, ale patrzcie, jak płynnie się otwiera te case'y. Jak patrzcie, wszystko jest takie mało płynne, a case'iki tak płynnie sobie można otwierać. Dobra, kurde, otwieramy milion case'ów. Co jest grane? Dobra, widzowie, banujemy dzika. Dziku to jest frajer. Dziku to frajer. Dobra, banujemy dzika za to, że jest frajerem. <laughs> Pozdro, chłopy piszą na serwerze. Dobra, kurde. Usuwać serwer. <laughs> Dobra, usuwamy KHC, widzowie. <laughs> Elo serwer, nie, pozdro ty, nie, jak proszę. Dobra, widzowie, ja kończę odcinek, generalnie mam nadzieję, że wam się spodobało, jak tutaj rozdupiliśmy serwer. Czekajcie, ja sobie jeszcze tak na miniaturkę strzelę. Ło, tak nam, o kurde, ale mi zacięło. No i jeżeli chcecie więcej takich odcinków na końcu edycji KHC, jak będzie się kończyła, no to możecie strzelić łapkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siema!